Trafiliśmy na kazanie Kościoła Odnowy Religijnej.
The average I Q.
Jak oceniasz ich I Q? Widzę nieuzasadnioną wiarę w bajki. Resztki pieniędzy wrzucają do krążącego z rąk do rąk koszyka. Raczej nikt tu nie rozszczepi atomu. Niektórzy wierzą we wspólnotę, dobro. Okłamywanie wspólnoty dla dobra na pewno nie jest dobre. Co by się działo, gdyby ludzie w nic nie wierzyli? To co teraz, tylko otwarcie. Jak to świadczy o życiu? Trzeba spotkać się i opowiadać bajki, które łamią wszystkie prawa wszechświata, tylko po to, żeby przetrwać dzień? Jak to świadczy o tobie? Myśli pan, że to przekręt? Że tych ludzi oszukano?
Oh yeah.
Jasne. Tak jest, odkąd jedna małpa wmówiła drugiej, że on powiedział, że ma jej oddać swojego banana.
Your fucking share.
Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dość, dość, dość.
Boże, buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę, Matko Najświętsza!
Ale chcę jedną rzecz powiedzieć, że y, ja uczę tylko sześciolatki. Dlaczego od trzylatków nie ma religii? Chciałam o to zapytać, bo uważam, że powinniśmy dzieci edukować w tym kierunku. Dlaczego od trzylatków nie ma religii?
No czy cię poje...
Przychodzi babcia do księdza. Czy ksiądz może mi ochrzcić kota? On jest taki mądry, posłuszny. Hmm. Ochrzcić kota, babo? Co ty? Na głowę ci padło? Dam za to sto tysięcy dolarów, myśli ksiądz. Dobra, ale sumienie go gryzło. Poszedł do biskupa. Ochrzciłem kota, mówi.
Coś ty, baranie, zrobił?
Mówi biskup. No, ale baba dała za to sto tysięcy dolarów.
Proszę szykować kota do bierzmowania.
Królika też. Bardzo cieszymy się, że jesteście Państwo. Różne rasy, ci, którzy nie widzą, potem mogą zobaczyć. I gołębie. Niech Pan Jezus błogosławi, żeby pięknie... O! Czy trafią do domu? I witamy serdecznie także psinki, i większe, i mniejsze. I tu co to jest? I królik, i cała kolekcja królików. I to białych królików. Pokażcie wszystkim, jakie piękne króliki. Niech Pan Jezus błogosławi dalej psinkom i właścicielom.
I kaczki, co to tam niesiecie? Proszę. I małe gąski są wśród nas. Bardzo cieszymy, dziękujemy. I psinka dalej. Oj, niektóre psinki są bardzo zestresowane, więc spróbujmy pomóc im ten czas przeżyć. Błogosławieństwo, nie, o, ksiądz Szymon też idzie ze swoim kotem. Niektóre psy są duże. Ufamy, że nie gryzące za dużo ludzi. I małe te V V, czy jak one się nazywają. Znowu gołębie. Cieszymy się. Go... I pies tam. I koty.
Ochrzciłem kota.
Ojejku, to jest duża procesja dzisiaj. Dobrze. Błogosławieństwo dla wszystkich.
Duch Święty, stolica mądrości, może święty Juda Tadeusz, a może jeszcze coś innego? Do kogo się modlić, żeby to było jak najbardziej skuteczne? Odpowiedź wydaje się prosta. Najbardziej skuteczna modlitwa jest wprost do samego Pana Boga. W przypadku matury polecałbym modlitwę do Ducha Świętego, do trzeciej osoby boskiej. Jest to prawdziwy Bóg, konkretny ten jeden, jedyny Bóg, a z drugiej strony to ta osoba boska, która odpowiada za inspirowanie nas. Jeśli Duch Święty będzie nam asystował, jeśli będzie z nami, to wtedy możemy wierzyć, że dobre natchnienia też będą z nami. Niektórzy uważają, że aby być, żeby Bóg był z nami, trzeba pójść rano do komunii i to dobre myśli. Jeśli jesteśmy z Bogiem fizycznie złączeni przez Komunię Świętą, to na pewno On jest z nami. Ale Duch Święty, modlimy się także do innych świętych. Stolica Mądrości to jeden z tytułów Matki Bożej. Wierzymy więc, że kiedy będziemy się modlić do Matki Bożej, to wtedy ona jako Stolica Mądrości będzie także modliła się do Boga i wspierała naszą modlitwę. Więc wtedy już mamy dwie ścieżki do Pana Boga, bezpośrednio do Ducha Świętego i przez Matkę Bożą. Trzeba też powiedzieć, że jest taki szczególny patron, święty Juda Tadeusz. To patron do spraw beznadziejnych. Do niego się modlimy wówczas, kiedy sytuacja jest naprawdę trudna, a nawet wręcz beznadziejna. Może w niektórych przypadkach maturzysta powinien się właśnie do niego pomodlić. Ale jeszcze raz, wyraźnie na koniec chcę to powiedzieć. Modlitwa jest pokazaniem Panu Bogu, że my Mu wierzymy i że oddajemy Mu się jakoś, że chcemy, by On nas inspirował, by asystował egzaminatorom. Im też się przydadzą Boże podpowiedzi.
Co robić, gdy modlitwa nie działa? Są dwie możliwości.
Albo jest to zaproszenie do tego, byśmy modlili się dalej, z większą wiarą i z większym uporem. Albo żebyśmy poprosili Ducha Świętego o dar rozeznania, czy nasza modlitwa jest dobra. Pan Jezus mówi do nas: nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. I faktycznie może być modlitwa zła, ze złym nastawieniem serca albo w jakiejś głupiej intencji, a zatem albo, albo. Jak zawsze w takich przypadkach musimy użyć wiary i rozumu i rozpoznać.
W kaplicy sejmowej zostanie odprawiona msza święta w intencji, w intencji, w intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Ja pamiętam takie, takie wymowne wydarzenie kwiecień zeszłego roku. Grozi nam susza w Polsce. No wiadomo, niedobór żywności to nie będzie klęska głodu w sensie, że będą ludzie masowo z powodu braku chleba umierać, tylko chodziło o kwestię podwyżek, no uderzenie w gospodarkę. I wtedy polscy biskupi ustami przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, księdza arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, wezwali do modlitw o deszcz. I ten deszcz spadł. Teraz jest pytanie, kto o tym pamięta i kto jest wdzięczny. Ja pamiętam
Ten uroczysty dzień Świętej Bożej Rodzicielki Maryi oraz Światowy Dzień Pokoju, pięćdziesiąty piąty już Światowy Dzień Pokoju.
Pope Paul the Sixth, who established this Sisterhood in nineteen sixty-seven. Pope Francis has issued a special me- message, as popes do, uh, for this day of the year.
Tak więc za chwilę Franciszek będzie wzywał do modlitwy w intencji światowego pokoju. Co jest bardzo ryzykowne, bowiem poprzednie pięćdziesiąt cztery watykańskie modlitwy przynosiły tylko zaostrzenie światowych konfliktów. Również to samo było z pandemią kowida. Kolejne modlitwy i błagania do Boga, by ten ją ukrócił, skutkowały coraz to bardziej jadowitymi odmianami wirusa i następnymi groźniejszymi falami pandemii. Biorąc pod uwagę te wszystkie doświadczenia, świat powinien usilnie nakłaniać Franciszka, aby ten zaprzestał uprawiania swoich katolickich guseł, bo kiedyś może doprowadzić do prawdziwego nieszczęścia.
Dziś obchodzimy Światowy Dzień Pokoju.
Jakich modlitw wysłuchuje Pan Bóg? Chcecie o tym wiedzieć?
Nie.
Mua, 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 mua. Mua, mua. Mua, mua. Mua, mua.
Wiele osób w trakcie egzorcyzmów materializuje przedmioty, że one się pojawiają, że są to gwoździe, jest to szkło, ale nigdy nie ranią. Wspominał ojciec o tym, że można było zrobić zdjęcie rentgenowskie w trakcie czy zaraz przed modlitwą i niczego by nie wykazało, co jest dowodem na to, że te przedmioty materializują się w trakcie modlitwy. Dlaczego tak się dzieje? Co zły chce osiągnąć? I co mówi na ten temat medycyna? Dlaczego tak się dzieje?
Solo per dimostrare la sua potenza.
Tylko po to, żeby pokazać swoją moc.
Ad esempio, ero abituato a esorcizzare un uomo che continuamente sputava, mi sputava addosso.
Na przykład, kiedy odprawiałem egzorcyzm nad jednym mężczyzną, ten ciągle pluł mi w twarz.
Oh, noi esorcisti dobbiamo essere abituati a ricevere pugni, calci e sputi, anche se cerchiamo di aiutarci con degli assistenti che cercano di tenere a freno coloro che diventano furiosi, perché ci sono di quelli che diventano furiosi.
Ach, my egzorcyści jesteśmy przyzwyczajeni do ciosów, kopniaków, opluwania. Chociaż mamy asystentów, którzy próbują powstrzymywać osoby opętane, które wpadają w szał. Bo niektórzy wpadają w szał. Pewnego razu, gdy opętany pluł mi w twarz, zdążyłem w porę położyć mu rękę na ustach.
Una volta un uomo che stava per sputarmi addosso, sono riuscito a mettergli la mano sulla bocca in tempo.
Wypadły trzy gwoździe.
Tre chiodi.
Zobaczyłem trzy gwoździe, które zmaterializowały się w momencie, gdy wychodziły z ust.
Ho visto come i chiodi si sono materializzati nell'istante in cui uscivano dalla bocca. Alle volte sputano dei vetri, il vetro taglia.
Czasami opętani wypluwają kawałki szkła. Można się skaleczyć.
Mai questi oggetti, anche grandi, posso farne vedere, anche grandi, anche che potrebbero fare del male se fossero attraverso la, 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 i, i nostri organi, se dovessero uscire, e invece mai fanno del male, perché si materializzano mentre escono.
Ale te przedmioty, nawet spore, mogę je panu pokazać, mogłyby uczynić krzywdę, gdyby wychodziły z naszych organów. Ale nigdy nie kaleczą, ponieważ materializują się dopiero w chwili, gdy wychodzą z ust. Czy chce pan zobaczyć te gwoździe?
Vuole vedere dei chiodi?
Tak, bardzo prosimy. Chcielibyśmy je zobaczyć.
Qui bisognerebbe avere un vassoio, qualcosa, se no cercherò di fare del mio meglio.
Powinno tu coś być. Jeśli nie, poszukam coś lepszego.
Questi sono tutti chiodi sputati durante gli esorcismi fatti da me, per cui li ho visti.
To są właśnie gwoździe wyplute w czasie moich egzorcyzmów. Zatem je wszystkie widziałem, jak wychodziły z ust osób opętanych.
Ecco, non so se si riesce con la camera a vedere questi oggetti,
Proszę, nie wiem, czy kamera zdoła uchwycić wszystkie te przedmioty. Duże gwoździe, zobaczcie. Proszę.
Chiodi anche grandi.
Na przykład ten przedmiot.
Vedete, guardate questi chiodi.
Wszystkie te gwoździe zostały wyplute w trakcie egzorcyzmów.
Questo oggetto.
No tak było. Nie zmyślam.
Jeszcze jak?
A jeśli, mordo, chcesz się wozić mercem i lubisz czasem dotknąć kogoś w śmieszne miejsce, zostań księdzem, bo nawet jak chwycą cię za rękę, to możesz zmienić parafię i problemu nie będzie. Natomiast jak większe masz ambicje, klawo, możesz żyć jak pączek w maśle, na każdym kroku kłamiąc i brać łapówki non-stop, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie wpłacać na konto. Z to E to O.
Oto wielka tajemnica wiary.